5, 4, 3, 2, 1, start. Prawy 3 za beczką, 50, lewy nawrót za beczką. 80, z lewej strony barierki. Prawy 2 za latarnią, wejdź szeroko. 100 przez bramę na wprost. Prawy 4 do prawy 3 za beczką. Prawy nawrót za beczką. Prawy 4 prawy 4 ciąć wyjazd z parkingu. Prawy 4 szybki, długi, 150. A mać, lewy pod górę 40, prawy nawrót. Prawy nawrót. 70, lewy 4 szybki. Lewy 4 szybki, 80. Prawy 3 za barierki. Prawy 3 za barierki. 80, prawy 5 za beczką. Prawy 5 za beczką, lewy 3 na asfalt, wejdź szeroko. Lewy 4 długi, zacisk, do prawy plus, do prawy 3 szybki. 90, prawy 3 plus szybki, 150, lewy 2, sorry. Lewy 2 minus ciasny. 100 prawym 5, 100 prawym 5, do lewy 2 plus. 150 przez lotną.